Nie rozumiem Was. Twój chłopak jest klaunem. Nic Ci nie mówi, tylko same bzdurki. Chodźmy już. To głupie, że kłócicie się o kłamstwo. Co? To nic nowego. Kłócimy się od zawsze. Ale o czym Ty mówisz? Opowiem Ci, jak było. Proszę, za chwilę. W liściku kazałam mu czekać na ciebie na siłowni, żebyście zjedli razem śniadanie. Ale potem o tym zapomniałam i on pomyślał, że go wystawiłaś. Ale po co? Bo lubię widzieć, jak histeryzujesz. Tylko później zapomniałam o tym biedaku i głupio wyszło. Czemu mnie prowokujesz? Idźmy, nie zniosę jej dłużej. Lepiej będzie, jak pójdziemy we trójkę. Co? Złapmy taksówkę. Mam jechać z tobą jedną taksówką? Przez ciebie miałam najgorszy dzień w życiu. Nie zamierzam się z nią niczym dzielić. Idziemy. Spokojnie, ona nigdzie z tobą nie jedzie. Zawiozę cię do domu, ale po co? Żeby udowodnić, że mówiłem prawdę. Dobra. Z Bogiem. Możemy już jechać? Widziałeś twarze tych dzieci, jak daliśmy im te rzeczy? Wiesz co zrobię? Zbiórkę odzieży wśród przyjaciół. Dostaną super ciuchy. Lepsza byłaby zbiórka żywności, ale wyobraź sobie, że dostajesz górę ubrań. Wiesz, komu powinnaś za to dziękować? Nie. Robercie. Nie wspominaj o niej przez następne sto lat. To Roberta przyniosła zabawki. Alma Rey jej pomogła. To zasługa Jose Lujan. Podała nam ten adres. Mam dość gadania o Robercie. Nie widzisz, co ona mi robi? Obrażam jej i robi straszne rzeczy, na które sobie nie zasłużyłam. Nic ci nie zrobiłam? Nie, to ja jej nic nie zrobiłam. Śmiejesz się, jak mówi, że nie mam mózgu. Nigdy mnie nie bronisz. Mogę powiedzieć coś o Robercie? Ona mnie ciągle wyśmiewa. To bardzo ważne. I powinnaś to wiedzieć. Słucham. Roberta skłamała, bo no, mnie nie znosi. Nie, Chcę zatruć mi życie. Nie tym razem. Chciała mi pomóc. Co? Nie było mnie na siłowni. I nie wybierałem się do tego domu dziecka. W takim razie, gdzie byłeś? Obiecaj, że nie będziesz zła. Gdzie byłeś? Sabrino. Sabrino? Pozwól mi się wytłumaczyć. Bo to nie tak, jak myślisz. Porque Sabrina miała wypadek i musiała zrobić w szpitalu parę badań, żeby wykluczyć ewentualne powikłania. Uznałem, że nie powinna być sama. Przepraszam, czemu mi nie powiedziałeś? Nie wiedziałem, jak zareagujesz. Dlaczego akurat ty? Bo Jack musiał pojechać do chorej babci. Nic nie rozumiem. Wybacz. Stwierdziłem, że tak należy. Biedna dziewczyna musiała iść do szpitala. Czemu to zataiłeś? Nie wiedziałem, jak zareagujesz. Przepraszam. Nadal myślę, że byłoby lepiej, gdybyś o niczym nie wiedziała. Zostaw mnie, bo nic z tego nie rozumiem. Wejdź. Cześć. Zostawisz nas samych? Nie zamierzam. Jakiś problem? Jack, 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 jack. Pogadam z nią. Co z twoją obietnicą? O co chodzi? Dom to co innego niż szkoła. Dlatego cię lubię. Brak ci. Mam wszystko na miejscu. Na razie. Nie widzisz go. Porozmawiamy? Tak. Czego chcesz? Nie zamierzałam z tobą rozmawiać, ale zmieniłam zdanie. Mam pewne przemyślenia. Chcesz zerwać? No. Nie. Zastanawiałaś się nad tym? Nie. Pomyślałam, że nie jesteśmy w pełni parą. Zaczekaj. Chodzi ci o. No, przyrzekłeś, że zaczekasz, aż będę gotowa. Tak. Otóż to. Dotrzymam słowa. Wiem, bo mnie kochasz. Ale myślisz i czujesz inaczej niż ja. Dlatego czasem robisz rzeczy, które mnie ranią. Jeśli mówisz o Sabrinie, to już ci wyjaśniałem. Nie mam z nią nic wspólnego. Już ci uwierzyłam. Posłuchaj. Poleso. Nie będę się mieszać w to, z kim się przyjaźnisz. Mówisz, że. Możesz się przyjaźnić z Sabriną i z kim chcesz. W końcu to tylko koleżanka. Jasne. Ale proszę o coś w zamian. O co? Żebyś mi pomógł. W czym? Pokonać egoizm. W dzieciństwie spełniano wszystkie moje kaprysy. Chcę podziękować życiu za to, co otrzymałam. Kocham cię. Oje, co? Jeszcze jedno. Powiedz Sabrinie, że zimą nie używa się perfum o owocowej nucie. Pachnie paskudnie. Kochanie, powiesz jej? Tak. Ty masz super perfumy. Daj buziaka.